Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi, każda jej gwiazdka piosenkę zanuci. Gwiazdki srebrzyste, kwiatuszki zielone będą ci całe poemata składać. Ja bym to samo powiedział, co one, bo ja się od nich nauczyłem gadać. Bo tam, gdzie ikwy srebrne wody płyną, byłem ja niegdyś jak Zośka dzieciną. Teraz daleko pojechałem w gości. Panie.
Woźni sądowi tylko ruch regulują. Proszę zrobić miejsce dla dyrektora, byłego działacza Rady Ochrony Pomników. Że też te pomniki jeszcze raz nie skamieniały. Zwłaszcza Dzierżyński, prawda? Tak. Nawet w cle afera. Główny oskarżony ma odpowiednie nazwisko do sprawy, Dostojewski. Zbrodnia i kara. Miejmy nadzieję, że bez zawieszenia. Po prostu trwa proces odnowy, rozpisany na wiele procesów.